Uskrzydleni. Antologia wierszy witalistycznych. Wydawnictwo autorskie Magdalena Kapuścińska. Wieluń, 2021 rok. Czyta Czarek Papaj. Małgorzata Biela. Jesień. Już wygasły kartofliska. Piękne barwy są na listkach. Dąb czerwony, żółty klon, stu kolorów ciepły ton. Liście z wiatrem spadające, mgły poranne w jasnym słońcu, trochę melancholii w mroku i nas, wirujących wokół, słów mych krasne rumowiska, zmalowała optymistka. Natalia Owsiana-Bilska. Wesele trwa. Zobacz, młodzi tańczą, goście zapijają wódkę, wesele trwa. Szarpiesz sukienkę, jakbyś chciała z niej zerwać kwiaty. Tańczysz, wymykając się pijanym wujkom i wirujesz swoim głosem. Śmiejesz się do utraty pamięci, gubisz echo niepokoju. Fioletowe szczęście wpinasz w kok. Zobacz słońce za firanką, bosymi stopami następujesz światło. Dorota Grochala. Iskierki w jej oczach, pomalowane ściany, półki pełne książek, niezliczona ilość kartek, kredek i farb. Pantery śnieżne umierają. Mamo, musisz być kolorowa. Szczęście i smutek w pełnej krasie wszystkich odcieni życia. Kocham cię, skarbie. Bartosz Jasiński. Jeszcze nic straconego. Jeszcze nie skończył się dzień. Możemy powiedzieć wszystko, czego nie zdążyliśmy. Możemy popatrzeć w oczy, zatrzymać się na chwilę, zrobić głęboki wdech, przytulić się do drzewa. Jeszcze jest dużo czasu, jeszcze do zmierzchu daleko. A jeśli nie zdążymy, może jutro się uda. Jeszcze nic straconego. Jeszcze nie skończył się świat. Możemy powiedzieć wszystko, co jeszcze nie wybrzmiało. Możemy się zobaczyć, choć widzieliśmy od dawna. Możemy podejść bliżej, na odległość dotyku. Jeszcze jest dużo czasu. Jeszcze daleko ciemność. A jeśli nie zdążymy? Jak to? Musimy zdążyć.
Ewa Kaczmarczyk. Babie lato. W oddechu września, lata gasnącego, pajęczyna łączy nicią i wyplata serca, wpatrzone w kolorowe cienie, rankiem w mgle, rosie, w obłoku nad nami, diamentowe i perłowe, naszyjniki przypina, tak nas zachwyca swym pięknym istnieniem. Magdalena Kapuścińska. Szczęście? A co to? Szczęście to bliskość matki, pierwszy okrzyk maleństwa, wygodne buty, majtki, a czasem znoszona kiecka. To ciasny, lecz własny kąt i dach bezpieczny nad głową, gdy wszyscy udają kogoś, a ty możesz zostać sobą. To pozbycie się strachu, poczucie własnej wartości. Szczęście to noc przespana w czułych objęciach miłości. Szczęściem jest słyszeć serce, co się wyrywa do ciebie. A jeśli to szczęściem nie jest, to co nim jest? Bo nie wiem. Elżbieta Kęsiak. Na skrzydłach albatrosa. Dziś o siebie się potknęłam. O ten stos niepotrzebności, w zbieżną perspektywę ciasno wtłoczony. Oczyść mą przestrzeń, nadziejo. Odwróconą perspektywę wskaż, nadziejo. Na skrzydłach albatrosa pozwól mi się unieść. Odwagę podaruj, wrażliwością przepełnij, mądrością natchnij, daj wolność bez balastu. Nadziejo. Tomasz Kłuczyński. Spisany tuszem na kartce papieru ma dotyk letniego wiatru, głaskającego policzek. Słychać w nim dźwięk strzelającego chrustu w ognisku, od którego bije ciepło prosto w pierś. Ma smak herbaty jaśminowej, której każdy kolejny łyk wlewa spokój ducha, a w chłodne wieczory swymi wersami otula. Teraz jeszcze twoim uśmiechem naznaczony. Przeczytany gdzieś, o którejś godzinie, wiersz ku pokrzepieniu serca. Monika Magda Krajewska. Wiersze z koloru trawy.
Jesteś, kiedy się uśmiecham. Trzymasz moje dłonie, gdy idziemy po stłuczonym szkle. Czytasz pomiędzy wersami. Myślisz moimi myślami. Takich dusz nie da się rozłączyć. Jesteś, kiedy się rozpadam na miliony kawałków. Zabijam w sobie życie i spadam w dół jak bezwolny liść. Zamykasz mnie wtedy pod zielonym sufitem, a sosnowe ściany chronią mnie przed złem. Jeszcze będę układać wiersze z koloru trawy i ze smugi światła pomiędzy drzewami. Helena Trzcionka-Kryściak. Kocham deszcz. Uwielbienie deszczu tłumaczę brakiem łez. Wyschły u samego źródła. Uzupełniam z cudzych zapasów. Wampirycznie doznaję oczyszczenia. Celowo zamykam parasol z manierą dziecka. Zanurzam buty w kałużach. Rozkoszuję się kroplami ociekającymi po twarzy. Wówczas czuję szorstkość ręcznika. Kończy rytuał. Gerard Krzemiński. Casting. W moim sercu zwolniło się miejsce. Ogłaszam casting na jego zajęcie. To musi być ona. Szczupłe ramiona, 1,60 m i ponad. Włosy do ramion, krótsze lub dłuższe. Kolor dowolny, prócz różu, błękitu. Proste, kręcone warkocze lub dredy. Omówimy to kiedyś. Budowa ciała szczupła, normalnie. Zgodzę się również ewentualnie na większą powierzchnię erotyczną, byle nie ekstremalnie. Styl i moda, luz i wygoda, kolory takie jak lubisz. Bielizna z koronki? Zgadzam się. Koronkowy kołnierzyk? Nie. Makijaż, jeśli uważasz, że musisz. Pomadki, cienie, róże i tusze, lecz gdy to ponad godzinę trwa, to albo on, albo ja. W oczach pięknych myśli pragnienia, tęsknoty twoje cudne marzenia, obym je ujrzał, bo jeśli nie, to jestem ślepy, albo to nie ty. Klaudia Lewandowska. Siostro, skup się teraz na swoich pozytywach. Niech ta mantra twoje serce porywa. Siostro, ty znasz swój cel. Dążąc do niego innym w oczy się śmiej. Siostro, czy słyszysz mnie? Nie patrz na innych, tylko żyj dobrym snem.
Urszula Lewartowicz. Ja cię hucie w Nowej Hucie. Gdyś piosenkę mi o Nowej Hucie nucił, nie przestawaj, rzekłam tobie, tylko nuć, bo odkryłam, że jedynie w Nowej Hucie może powstać między nami nowa chuć. Stare hucie dawno poszły już do kąta, przy czym nie był to rozwarty wcale kąt. A przy wklęsłym, choćbyś lata świetlne sprzątał, to na huciach pozostanie dziwny swąd. No więc żeśmy zamieszkali w Nowej Hucie. Niemoc hucią zamieniając w hucią moc. Nie szczędziłeś mi w tej Nowej Hucie uciech. Ja cię hucie mi szeptałeś tu co noc. I choć żeśmy się trzymali nowych huci, obunóż, a czasem nawet oburącz, ja cię hucie się zmieniło w ja papucie, Nowa Huta zaś niechybnie w Stary Sącz. Aleksandra Makurat. Żyjemy w sieci, pajęczej, posklejanej uczuciami. Jak pająk czekamy, czyhamy na serce. Są Instagramy i Whatsappy, Messengery i Facebooki. Dodaje nam skrzydeł tylko podmuch, słońce i dłonie. Tylko one są prawdziwe. Usta nie napisane emotikonem. Usta tylko na ustach. Listy prawdziwe na wargach niesione, tak jak 100 lat temu. Wysłane i oczekiwane w euforii, wypowiedziane prosto do oczu i w oczy. Zdjęcia realne w albumie i palce splecione nie na klawiaturze. Joanna Marcinkowska. Pochmurno. Przebudujmy świat. Tak trudno zapisać każdy sen. Zależy skąd bierzesz światło, taki wydobywasz szczegół. Jest w tym delikatność i brawura, szukanie miejsca. Przed zaśnięciem i umieraniem można robić miliony rzeczy. Justyna Markiewicz. Och, życie. Niechętnie patrzę w przeszłość. Zamglone okno uchyla się lekko. Jestem tam dzieckiem. Wiatr wpada. Nie lubię się mu spowiadać. Do dzisiaj jestem jak dziecko. To trochę zysk, trochę strata. Zamykam je rączką. I znowu jest miło. I słodko. I znowu świat pachnie mi miodem. I znowu powietrze poziomką. I znowu przytulać chcę, mogę.
To życie, ten wszechświat i drogę. To dziecię ocierać chce łzy. Czuję, że spełnię sny wszelkie. To chwila tak działa, że serce mi pała. Czy ty, czy jesieni czerwień? Henryk Owsianko. Gdy wrócę. Usiądę pośrodku sadu, białego od kwiecia jabłoni, pośród symfonii owadów, niewysłowionej woni. Utonę w morzu spokoju, falującego trawą. Zamiast mew słyszę ptaki, zajęte wśród drzew zabawą. Oddam się pięknu natury, jej łagodności w tym sadzie, miękkiej jak płatki jabłoni, które na łonie swym kładzie. Pozwolę zmysłom stęsknionym spać w ukwiecionej trawie, zluzować wodze fantazji, wczoraj uśpione prawie. Obudzę widoki z dzieciństwa, które gdzieś w głębi chowałem i w końcu się tego doczekam, o czym od dawna myślałem. Dariusz Krzysztof Parczewski. Wiersz na urodziny Ani. Niebo uśmiecha się białymi gwiazdkami i otula świat śnieżną pierzynką marzeń, radości i miłości. Dwie maleńkie stópki wypalają znak na mym sercu. W mych dłoniach, jak w kołysce, wzrastasz. Już 11 lat. Niesiesz nadzieję i przyszłość, dobro i piękno. Każdego dnia ratujesz mnie przed zwątpieniem i mrokiem. Czynisz niewidzialnym bohaterem, pogromcą smoków, odkrywcą i wynalazcą. To dzięki tobie moje serce dzieli i rozdaje wszystko, czego pragniemy. Kocham cię, moja córko Aniu. Anna Paszkiewicz. W noc kupały wejdę boso w morze trawy. Wybujała muśnie lekko nagie uda. Wiatr łapczywie chwyci w palce brzeg sukienki i rozbierze mnie do samych włosów. Zbiorę kwiaty i uplotę piękny wianek. Woda w rzece tylko westchnie rozmarzona, gdy rozpalę wielki ogień na pustkowiu i bezwstydna zacznę tańczyć pod gwiazdami.
Jolanta Reggel. Wakacyjne plany. Z moją życiową brawurą nie przejmuję się byle bzdurą. Wakacje mam rozpisane, będą wyjątkowe i udane. Leniuchowanie, czas urlopów, leżenie w słońcu, moc ukropów, takie różne moje plany. Nad morze tłumnie wyjeżdżamy. Dni upływają szczęśliwie. Na ludzi spoglądam życzliwie. Czas powrotu, droga z morza po obu stronach łany zboża, domki pojawiają się w krajobrazie. Mchem porośnięte jak w obrazie, na skraju lasu stoi brzoza. Za nią nieśmiało wygląda koza, w polach na słupach bociany. Wypatrują maluchom obiad obiecany. Dalej mijamy miasta i wioski. Wracamy, wypoczęci i beztroscy. Marcin Rogalski. Bonus. Wdzięczność, motylowa pani. Zasługują na nią tylko otwarte ramiona, które jej nie oczekują. W nagrodę zaśpiewa cię do niebieskości, użyczy skrzydeł. Łapiesz dodatkowe życia. Nie potrzebujesz pomocy oszustw. Nie martwisz się końcem gry. Bez względu na ilość zdobytych punktów jesteś ponad listą rekordzistów. Na szczycie szczęścia pokonujesz samotność. Schodzisz na ziemię i przynosisz utracony sens. Hanna Rozmarynowska. Do dziewczyny o imieniu H. Nie płacz. Dzień dopiero się zaczyna. Nie płacz. Dzień dopiero wschodzi. Przyniesie ze sobą radość i nadzieję, jak matka, co swoje dziecko rodzi. Wytrzyj łzy i popatrz wokół. Ludzie się do ciebie śmieją. Idź ścieżką, którą wytycza słońce. Nie myśl o wczoraj. Żyj nową nadzieją. Jesteś taka, jaką będziesz jutro. Nie ta, którą byłaś wczoraj. Otocz się gronem szczęśliwych ludzi, przed którymi nie musisz się chować. Będą z tobą tańczyć i śpiewać, bo jesteś taka jak oni, pełna życia i siły, bez kompleksów i melancholii. Danuta Sroka. Ona. Dziś ona ustala warunki. Jest gadatliwa i niepokorna. Budzi sasanki na widowisko i tańczy w sukni uskrzydlonej tysiącami ptasich piór. Jest światłem rozproszonym pomiędzy wschodem i zachodem, nieba purpurą i granatem chmur. Jest jeziorną kołyską bliźniąt i szelestem sitowia ubogim. Wokalistą jest i wroną skrzydlatą, głaszką przeznaczenia i białym chlebem zbóż, migdałową rosą w majowym przebraniu, miesiącem wołającym poetów spod chmur.
Katarzyna Stachera. Ciepło chmur. Tyle ciepła dziś w powietrzu. Płyną białymi chmurami owiane pęki dzikich myśli, tak innych, tak fantastycznych. Liście i kwiaty, omszałe wspólną myślą, w Edenie tym na zwykłym świecie, płynącym jedwabiem, szmaragdem oka, z nowego staje się wszystkim. Księżyc przyświeca, gwiazd tych źrenice tak pełne słońca. Jedyne na niebie. Emilia Sypniewska. W październiku. W październiku kocha się po raz drugi. Oczy karmione złotem to jak ponowne narodziny. Nieszczęśliwi nie lubią jesieni, bo trwają w oparach lata. Spójrz tylko, czekam tu z utęsknieniem. Żołędzie głuptasy uśmiechają się do mnie. I nawet mi nie smutno, że się spóźniasz. Adrian Szary. Papier. Kupujcie papier, przestrzega mama, bo będzie lockdown i zobaczycie. Papier jest szary jak ja, żartowałem. Jak ja rozwija się, ale życie... Życie to musi być kolorowe i rysowane barwami tęczy. Córka obrazy maluje nowe. Żona znów zakupami nas dręczy. W długich kolejkach sobota cała. Papier w łazience, papier w zeszycie. Kupujcie papier, przestrzega mama, bo będzie lockdown i zobaczycie. Anna Tlałka. Pożegnanie żurawi. Podglądasz żurawie w ostatnie ciepłe dni. Kroczą dostojnie z nadzieją na odnalezienie zgubionych piór. Ktoś je położy w szufladzie, aby wspominać lato, a one odlecą, gdy obrosną w nowe. A teraz pozwól jesieni malować na płótnach, górskich krajobrazach, nadjeziornych drzewach. Wydobyć kolory ze zwykłej szarości, a i zszarzeć, gdy przyjdzie czas. Na przedwiośniu będzie słychać ich głośny krzyk szczęśliwej drogi i powrotu wraz z wiosną na malachitowe łąki. Powiedz, że musisz lecieć, zabrać się z nimi. Barbara Wierzbicka i gitara. Jeśli płakać, to ze śmiechu. Jeśli krzyczeć, to z radości. Śliwowice pić na wdechu, w dżulach mierzyć stan miłości. Co powiedzą ludzie? Gwizdać, lepiej nosić niż się prosić. Kiedy mus, to z liścia w pysk dać. Mieć w zanadrzu pełny trzosik. Odziewać się kolorowo, choć raz zerwać nenufara. Szamać zdrowo, nie nerwowo. Żyć na luzie i gitara.
Andrzej Wróblewski. W jeziorze melancholii. Łódź optymizmu zaczęła przeciekać. Woda podstępnie i stale wdzierała się, jak chciwy agresor, cicho wypełniając przestrzenie wśród dziurawych desek. Smętne oczy każą spoglądać z obojętnością i bez wzruszeń. Słychać tylko miarowy upływ czasu. Gdy nagle przyjdzie uskrzydlenie, uniesie cię ponad wodę wprost na piaszczysty brzeg, gdzie melancholia nie ma wstępu. Witasz deszczowe chmury kroplami radości pluskającymi w słonecznych myślach.